Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek Zagrajmy w Project Zomboid. Co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj planuję zrobić skrzydło szpitalne w związku z przedmiotami, które zgarnęliśmy z ostatniego szpitala. Jak widzicie, mój przyjazd tutaj spowodował, że trochę zombiaków przyszło, więc zacząłem je pomalutku znosić na stertę. Ona już troszeczkę się zmniejszyła, bo tutaj niektóre zombiaki zostały już, że tak powiem, zamienione w nicość. No ale wciąż trochę ich jest, więc no, chcąc nie chcąc, trzeba się nimi zająć, bo inaczej będą tylko i wyłącznie przeszkadzać. Samochód oczywiście wjechał do garażu. Tutaj mi dwa zombiaki wlazły do środka, musiałem je wypędzić, zanim je zabiłem, żeby mi tutaj nie poniszczyły. I teraz tak. Co my tu mamy? Tu nie to, nie to, nie to. Co my tu mamy? Tu też nie. Dobra, czyli zabrałem większość rzeczy, które były istotne. I teraz tak, mamy tutaj, zrzuciłem już łóżko, bo jedno z łóżek wziąłem. Mamy je tutaj. O, tutaj trzeba by było światełko zapalić. O, jest tutaj. Dobra, jest. I teraz tak, tu mam to łóżko i teraz zastanawiam się, jak to zrobić. Na pewno będę musiał się tak pozbyć tego. Czy tu jest coś istotnego? Niespecjalnie. Ile to waży? Wystarczająco. Dobra, spróbujmy to podnieść. Łóżko. O, udało mi się nawet podnieść. Okej, to ja sobie tutaj postawmy gdzieś. O, będzie dobre miejsce. Łóżko chcę postawić... Może ja pokażę, gdzie bym chciał je postawić. O, tylko że ja tego teraz nie wezmę. Dwóch naraz. A nie, wezmę, dobra. Łóżko bym chciał postawić w tym miejscu.
Dobra, i teraz tak, trzeba by było to łóżko podnieść, bo ono mi tutaj zawadza. Mam nadzieję, że uda się poprawnie podnieść. Nie. Jeden kawałek został zniszczony, trudno. Z nim się potem coś zrobi. A czy mogę podnieść lustro? Bo lustro też mi tak troszeczkę tu w tym momencie. I może postawmy je tu z powrotem. Tu mamy przenośną kroplówkę. Ją można postawić tutaj. O. To mi się nie przyda. To trzeba będzie w ogóle wywalić jakoś. Jeszcze nie mam pomysłu jak. Tu już dałem, tak jest. Ok, i waga. Myślę, że wagę postawimy tu i tu zrobimy takie miejsce, gdzie będzie nasz lekarz miał swoją klitkę, że tak to ujmę. Teraz tak, będzie potrzebny mi tutaj stół. Tego wszystkiego trzeba będzie się pozbyć. W dodatku coś jeszcze jest? Tak, zgniły kurczak, dobra. To jego i tak trzeba będzie się pozbyć. Gdzie ja to radio dałem? Może tutaj w zbrojowni je gdzieś postawimy, chociaż już jest jedno tu. A tu jest... No dobra, tu jest sobie gdzieś. Okej. Przydałoby mi się jeszcze jedno takie biurko. A to chyba wyniosę na górę do sypialni. Tak, myślę, że to będzie dobry pomysł. Myślałem, że pokażę wam, jak w tym momencie mi idzie. Tu niestety nie udało mi się tej sofy rozmontować odpowiednio. Chciałem ją przenieść tutaj. A póki co gabinet lekarski wygląda w ten sposób. Tu mam oczywiście standardowe medykamenty. Tutaj planuję też przynieść wszystko, co mam na piętrze. Mamy wagę medyczną. Pokój ten tu wygląda tak, jak wyglądał, natomiast wydaje mi się, że jedną rzecz zrobimy troszkę inaczej, mianowicie kroplówkę ja bym chciał przestawić tutaj.
I mamy zasłony te medyczne i myślę, że je postawię jedno tutaj, a drugie tutaj. I to będzie tak ładnie się komponować. Zastanawiam się, czy też tutaj nie wstawić, no ale powiedzmy, że pewnie z punktu widzenia medycznego to, co tutaj wstawiłem, jest pewnie bez sensu, no ale liczę, że ładnie będzie wyglądać. Teraz tak, teraz wybiorę się na szybko do komisariatu policji. Tam jest jeszcze dużo biurek, które bym chciał, że tak to ujmę, zabrać i przenieść tutaj, bo przydałoby się biurko dla naszego doktora. Fajnie by było też mieć komputer, no ale każdym razem jak tutaj wchodzę, mam wrażenie, że tutaj zombiak stoi. Tak wiem, że to było moim zamysłem, co nie zmienia faktu. W sumie jedną taką butlę z wodą można postawić tutaj, nawet będzie pasować. A drugą przeniesiemy sobie i ustawimy... O, tutaj niestety. Zaczął niszczyć ścianę mi tutaj zombiak. Nie wiem dlaczego. A drugą postawimy sobie u lekarza, a w zasadzie w poczekalni. O, tutaj myślę. Myślę, że gdzieś tutaj postawimy. Myślę, że tu będzie dobre miejsce. Dobra, to lecę do komisariatu po biurko. No dobra, troszkę porobiłem i jak widzicie tutaj przeniosłem magazyn. Stwierdziłem, że bez sensu, żeby on był bezpośrednio w gabinecie, skoro i tak tak naprawdę stąd będzie brane do pokoju numer 1 albo pokoju numer 2, który pokój numer 2 jeszcze nawet nie jest zaczęty. Kibelek na razie zostawmy bez zmian. Jak widzicie, dodałem parę rzeczy dekoracyjnych. Gabinet lekarski wygląda mniej więcej w ten sposób. Najprawdopodobniej będę jechał jeszcze do szpitala, żeby przynieść to takie łóżko, które są w gabinetach. Dodatkowo, będąc na komisariacie, ściągnąłem od razu takie szafeczki, bo zauważyłem, że niektóre przedmioty, mimo że zostawimy je, to znikają. Nie wiem, czy wy też mieliście coś takiego, że przedmioty wam zwyczajnie rzecz biorąc zniknęły. I no i nie ma. Na przykład tutaj na... Zamontuj na plecy.
Na przykład tu, na ten stoliczek, postawiłem troszkę leków. Jak widzicie, one zniknęły. Więc nie wiem, czy to jest jakaś kwestia błędu, czy może jeszcze niedopatrzenie twórców. Ale coś takiego jest i jestem ciekawy, czy też mieliście taką sytuację, tak jak ja teraz. No bo to nie jest fajne. Pokażę wam jeszcze, jak wygląda pięterko po tym, jak przeniosłem tam pianino. Bo ono było tam dole, teraz ono postawione jest tutaj. Jak widzicie, przeniosłem stoliczek tu. No też nie wszystkie. Na przykład te witaminy, które tutaj postawiłem jakiś czas temu, dalej tutaj stoją. A te, które postawiłem na dole, zniknęły. Ciekawe czemu. Buty też zniknęły mi, dopiero później zorientowałem się, że ich nie ma. Czy ja tutaj brudzę? A trzeba będzie... Ciekawe, czy da się to jakoś wyczyścić. Chociaż nie, tędy nie chodzę, a jest i tak syf. No dobra. Czyli szpital w tym momencie wygląda w ten sposób. A, nasz bohater głodny. A więc tak, plan wygląda w tym momencie jeszcze na taki, że pojadę jeszcze raz do tego szpitala, natomiast na miejscu to włączę nagrywanie tylko jak będzie coś ciekawszego. Jak nie, no to zabieram co bym chciał i wracam tutaj, żeby kanapkę szybką zjedz. Rozmroźmy sobie też od razu coś więcej i może jedno mleko. Dobra. Okej. No to do zobaczenia za chwilę. No i jestem z powrotem. Mam parę rzeczy ciekawych do rozstawienia. Zobaczymy, jak to się sprawdzi i będzie wyglądać. Nic, kompletnie nic ciekawego się w tym momencie w szpitalu nie działo, więc nawet nie miałem co wam pokazać. No więc wróćmy tutaj i urządzajmy się dalej. Tu mamy fotel pacjenta. Jego wrzucę tutaj. A nie to, nie to. O. Taki fotel pacjenta udało mi się skombinować. Dodatkowo mamy jeszcze takie zasłonki. Takie niby odsunięte. O, i to sobie damy tutaj. A to może tu. W sumie miejsce dobre jak każde inne. Co my tu mamy? Mamy jeszcze pozostałe zasłonki. No i też mamy, a właśnie, skombinowałem sobie też fartuch.
W ten sposób. I jeszcze powinien mi zostać CO. O, zostało trochę za dużo. To nie wiem, to może potem ja gdzieś to jeszcze wrzucę. O. Dobra. Na razie wrzućmy to tu, żeby nie przeszkadzało. Fartuch, właśnie. Będzie można sobie tutaj, jeśli jeszcze jakiś manekin został, to będę mógł sobie zrobić doktora. W sensie manekin doktora. Zobaczmy, czy ktoś jeszcze, jakiś jeszcze manekin się nam tam ostał. Wydaje mi się, że jeszcze jeden jest. Jest. Bo więcej już nie ma manekinów. Nie. O, ale kwiatek jest. Kwiatek sobie też, który przetrwał pożar, można też zgarnąć, skoro on jest taki solidny, że pożar jest w stanie przetrwać. Też sobie go gdzieś postawimy. Jest pusto. O, tylko kwiatek jest. Muszę tego się pozbyć, bo ewidentnie mam problem z przechodzeniem przez to. Gdzie by pana doktora postawić? Kwiatka, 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 kwiatka. Gdzie by postawić kwiatka? Kwiatka może na razie postawmy tu. Dobra. A pana doktora postawimy tu. Okej. Fartuch lekarski, koszula, buty, skarpety i... O. Baseballówka ci niepotrzebna, okulary możemy ci założyć. O. No i mamy pana doktora.
Dobra, zobaczmy, co jeszcze by udało się zgarnąć. Trzeba się też pozbyć śmieci, ale to wszystko za chwilę. Co my tu mamy? Fotel dentystyczny. I śmietniczek. Okej, jest, to jeszcze się też będzie potrzebne. To jest. Okej. Jeszcze sprawdź, muszę sobie przypomnieć co do bagażnika. Jeszcze coś w bagażniku jest. Resztka fotelu dentystycznego. Okej. Może dentystycznego, to jest łazienka, to może nie. No dobra, to pana to dentystycznego na razie wrzucę tutaj. Zastanowię się, co z nim zrobić. Ale wygląda na to, że chyba zapomniałem drugiego łóżka zabrać. A. No, na to wychodzi. Wziąłem kroplówkę, ale nie wziąłem łóżka. Trzeba to będzie poprawić. Okej, kroplówka. Szafka nocna. To też była szpitalna szafka nocna. Chyba że tu po prostu wstawimy tą dentystyczne w sumie. A tutaj sobie postawmy śmietniczek. On wygląda w ten sposób.
No i tak się nam póki co prezentuje nasz szpital. Tu mamy, tego się trzeba pozbyć. To damy na razie tu, ok. Mamy pana doktora. Szkoda, że nie można mu dać do ręki apteczki. To by było bardzo przyjemne. Okej. Zastanawiam się, co jeszcze można by było tutaj ciekawego zrobić, ale myślę, że chyba wyczerpaliśmy już. Więc wychodzi na to, że ten odcinek będzie ciut krótszy. No tak, bo wszystko już mam. Jeszcze muszę tylko zajrzeć do bagażnika. Czy ja w bagażniku jeszcze czegoś nie mam? Zobaczmy. Ale nie wydaje mi się. Nie. Chyba wszystko już zabrałem. A nie, tu są jeszcze jakieś leki. Okej, to je sobie zgarniemy. Znalazłem podnośnik do kół, ustawiłem tutaj, skrzynkę z narzędziami też ustawiłem. Więc tutaj też coraz ładniej to wygląda. Jeśli chodzi o leki i takie tam, to i tak będę podchodził po prostu do tego, żeby skorzystać. Nie wiem, w sumie nie wiem, czy antybiotyki muszą być w lodówce. I mi się... O, budzik mi dzwoni. To już 9:00? No, 9:00. Okej. Leków nam póki co nie braknie. Jak zresztą widać na załączonym obrazku. Zresztą w tej grze mam wrażenie, nigdy leków nie brakuje. No. Miałem przykład z serii z zimy, że to nie jest takie proste. Worek na śmieci. W ogóle widać, że jest worek na śmieci tam? No. Szkoda. Ten kwiatek mi tutaj nie pasuje. Ja go muszę przestawić gdzieś indziej. Tu mam jeden, to może tu gdzieś sobie go ustawię.
Może tu. Nie będzie przeszkadzał też, więc myślę, że to będzie dobrze. Ale okej. Myślę, że jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to byłoby to na tyle. Dajcie znać, co myślicie o tym, co mi wyszło z tego lazaretu, czy tam innego miejsca, gdzie nasi się... A tego nie mogę wziąć? I za dziś w każdym bądź razie ja chciałbym wam bardzo podziękować. No i do następnego. Mówił do was Runiczny. Trzymajcie się ciepło. Cześć!